Przygoda Sebastiana Fabijańskiego z Fame skończyła się równie spektakularnie, co się zaczęła. Aktor niczym bejsbolista wypadł z organizacji po trzech fatalnych występach. Pierwsza porażka w walce z raperem Wacławem Osieckim trwała trzydzieści pięć sekund i skończyła się emocjonalną wypowiedzią, którą musiał przerwać trener aktora. Wtedy Sebastian tak skomentował swój występ. Za wiele nie pamiętam, ale ta sytuacja dała mi dużo emocji, których chyba nie chcę. Jestem z innej gliny, innego świata. Nie chce mi się walczyć o jakieś uznanie w rapie. Przyjąłem jakąś narrację, że jestem taki kuwa i będę się z każdym przepychał. Dostałem po ryju, nie jest to moja bajka, to nie jest mój świat. Odbiłem się po prostu od ściany, nie chcę tu dalej kozaczyć. Jestem kuewsko wrażliwym gościem w opakowaniu gościa, który chce się mierzyć z całym światem. Druga walka potwierdziła, że oktagon nie jest odpowiednim miejscem dla Fabijańskiego. Tym razem porażka skończyła się wyniesieniem na noszach. Filipek nie dał mu żadnych szans i zamknął temat w czterdzieści sekund. Sądny dzień nadszedł dziewiątego stycznia, kiedy to po jedenastu sekundach zakończyła się przygoda Sebastiana ze światem freak fightów. Wynik starcia nie był dla nikogo zaskoczeniem, jednak zachowanie aktora wzbudziło wiele kontrowersji i wywołało lawinę komentarzy. Jednym z pierwszych komentujących był Denis Labryga.
Fabijański, twoja cała ga garza idzie na cele charytatywne. Za tą piz... Zaraz po tym martwe... Ja tak zarzuciłem.
Swój komentarz postanowił opublikować również Krzysztof Stanowski. Jako że to właśnie za emocje się płaci, można zaryzykować stwierdzenie, że zarobił na swoją pensję. Wprawdzie plan miał zapewne taki, by zarobić na nią poprzez manifestację męskości i siły, a wyszedł trochę na pi. Ale koniec końców dostarczył produkt. Wykreował postać, z której ludzie się śmieją, drwią i której nie lubią. Zgaduję, że takie postaci też są w tego typu rozrywce potrzebne. Nie planował nią być, wyszło samo, niestety się znajmanił. W temacie wypowiedział się również Boxdel, który nie owijał w bawełnę.
No widzowie, wczoraj wypiłem cztery piwka, dobrze się bawiłem, pierwszy raz od dwóch i pół miesiąca, więc było fajnie. Z mojej strony, jeżeli chodzi o podsumowanie gali Fame, bardzo mi się podobała, oprócz oczywiście Sebka Fabijańskiego w main evencie, okazał się pipką, no ale nie dla każdego jest ten sport. W każdym razie Seba, na sekundę zarabiasz naprawdę tyle kapusty, że przez trzy sekundy dostajesz to, co zarabia Olejnik, więc po prostu to jest takie, nie wiem, Partnerskiej przysługi dla twojego partnera w dwa na dwa, fajnie by było, jakbyś mu coś rzucił, kurwa. Bo Tomek pokazał jaja.
Jeśli wierzyć Fabijańskiemu, to za trzy walki dostał łącznie ponad półtorej miliona złotych. Już zapowiedział, że część z tych pieniędzy przeznaczy na fundację. Sam w udzielonych po wydarzeniu wywiadach przyznał, że nie jest to miejsce dla niego. Jednak zapytany, czy uważa, że dostał pieniądze za darmo, powiedział, że dał ludziom emocje i widowisko przed walkami, w związku z czym nie ma sobie nic do zarzucenia. Z drugiej strony, patrząc na komentarze innych uczestników gali oraz widzów, można odnieść odwrotne wrażenie. Przypomnijmy sobie wywiad, którego udzielił tuż przed walką.
A zarzucili ci, że masz ego top. No jak, jak ty sądzisz, masz czy nie masz?
Ja nie mam tego top, nie, nie, nie. Znam swoją wartość, ale nie mam ego top.
Czy po prostu jesteś pewnym siebie y, mężczyzną i tyle?
Wiem, gdzie są moje atuty, wiem, co potrafię zrobić, gdzie dowożę, gdzie nie dowożę. Czy to jest ego top? Nie sądzę.
Słuchaj, e, pokazali e, przegraną twoją, pokazali przegraną w mm, Sylwestra, e, a e, <laughs> jeżeli chodzi o Tomka, to pokazali jego e, z rękami.
To jest klasyczne, klasyczne wyparcie. Klasyczne wyparcie po prostu. Odwracanie kota ogonem, ale okej, ja powiedziałem, on na pewno im zapłacił za to.
Myślisz?
No tak, sto procent.
E, dlaczego on zrobił?
Za darmo walczy.
Dlaczego on tą toksykologię wykonał? Ty chciałeś, żeby on to wykonał, czy on sam podjął taką decyzję?
Tak, chciałem, no.
Czyli obawiałeś się, że on może coś brać?
Tak, przychodził na trening i
Okej, a na przykład, y, nie wiem, od ciebie...
dostał w łeb, zalał się krwią.
A ty nie chciałeś też wykonać takich testów, żeby też mieć jakby...
Ja wykonuję jutro.
Tak?
No oczywiście. Mam nadzieję, że skorzystam po prostu z dużej audiencji i z dużych zasięgów fejmu, żeby po prostu zamknąć w końcu temat jakiegoś mojego rzekomego ćpania. Mam długie włosy, mam długie włosy, więc niech mi badają a nawet, nie wiem, dwanaście miesięcy wstecz.
No właśnie, bo dużo osób ci to zarzuca.
Proszę bardzo.
No tak, no bo jakby tobie też zarzucają osoby różne, że ty coś bierzesz na jakieś narkotyki.
I dlatego skorzystałem z, z okazji.
No a jak oceniasz y, Sylwestra, z którym zawalczysz, jego umiejętności w ogóle?
Nie wiem, zobaczymy jutro. Moim zdaniem, moim zdaniem nie, nie, nie,
Nie ma ci co- czym zagrozić, tak? To chcesz powiedzieć?
nie, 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 bo to wyjdzie jakieś kozaczenie i lekceważenie.
Mhm.
Natomiast wydaje mi się, że mam wszelkie argumenty, żeby po prostu zrobić to, co wiem, że umiem.
E, powiedział Wojtek, że e, jeżeli chodzi o e, wygraną z Tomkiem, no to jeżeli by przegrał, to wyleci na Madagaskar. Co ty o tym sądzisz?
No słusznie.
A ty jak...
Też bym wyleciał.
<laughs> <laughs> Dobrze, Tomek, Tomek jest naprawdę...
Na wakacje, odpocząć.
No tak, no, t- tak, oczywiście. Y, Sylwester y, ciebie jakoś, y, nie wiem, wbijał jakieś szpileczki tobie podczas face to face'a, bo nie było mi e, dane oglądać.
Eee, nie. Nie szczególnie. A czy tam wiesz, jakiś... Wyciągam jakąś naszą, naszą rozmowę prywatną czy coś. Spoko.
Mhm, mhm.
Cały Sylwester.
Wyszedłeś y, o kulach, co to miało za znaczenie? Taki performance?
Gradacja, gradacja.
Y, A to...
Konferencja na noszach, media trening o kulach, ważenie już. A potem
Przy okazji zobaczmy, co słychać na Instastories zawodników.
dystynkcja, garnitur.
A na
Boxdel szykuje się do walki z Ksaju.
No, mam dla was zajebistą nowinę, bo właśnie wleciała premiera mojego najnowszego vloga z walki. E, zobaczycie całe zaplecze, jak to wszystko wyglądało i jaki był plan na walkę. E, jest pewien parę e, pewnych smaczków, e, których naprawdę e, się nie spodziewaliście. Wystarczy tylko, że obejrzycie film. E, premiera godzina dwudziesta, link poniżej. No i co? Udanego oglądania.
A wy jak oceniacie występy Sebastiana Fabijańskiego? Czy były warte tak wielkich pieniędzy?